Siemano, siemano, z tej strony Meksykano, ostrzyżony Meksykano i patrzcie, że nie trzeszczy faktycznie kamera, po raz drugi już. Dzisiaj nie trzeszczy kamera. Witam was serdecznie ze spaceru. I ci, co oglądali poprzedni film, mogą się dowiedzieć i domyśleć, o czym teraz powiem. A tak zahaczę temat Gawinowej, pani Gawinowej, pani Eli Gawin, która, mm, która, mm, która no oczywiście no jakoś się rozsłynęła, <clears throat> rozsłynęła się tym, czym właściwie się rozsłynęła? Rozsłynęła się wariackimi lajtami. I, I kurde, słuchajcie, nie wiem od czego zacząć, bo to w ogóle pierwszy film o Gawinowej będzie. I tak kurczę, nie wiem od czego, od czego zacząć. Może zacznę od tego, czy ja obserwuję Gawinową. Może nie od początku, może nie od początku, ale przez jakiś czas ym, troszkę zacząłem, od, od dłuższego czasu zacząłem obserwować troszeczkę, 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 żeby nie było, że ja siedzę tam, kurde, e, w głową, z głową w monitorze i, i widzę każdy, i obserwuję każdy film i ruch. Nie, tak nie jest, ale, bo, bo tak, lajty Gawinowej są nie do ogarnięcia kompletnie, bo moim zdaniem są tak kurwa nudne i tak są monologowe, bez praktycznie kontaktu z widzem. Jeżeli pani Gawin będzie miała okazję to oglądać, to doradzam jednak większy kontakt z widzem, troszeczkę poczytać jednak więcej tego czatu, a nie kurde kręcić w kółko tą karuzelę o, o, o panu Marku i tak dalej. I, i, i ta taśma się w kółko nawija i ciągle kurde przy, przez jeden live ciągle o tym samym i o tym samym i o tym samym. Warto czasem pani Elo Gawin, Elu Gawin, poczytać trochę komentarze, wejść w interakcję z widzem yy, i troszeczkę sobie porozmawiać z widzami. To na pewno będzie lepiej odebrane niż smętolenie ciągle o tym, jak to jest z Markiem, jak to było z Markiem, jak to z Markiem będzie. Yy, to pierwsza rada. Więc tak powiem wam szczerze, troszkę zacząłem oglądać, troszkę, troszkę się wciągnąłem, szczególnie w te, w te wyjazdy z tym jej kolegą, partnerem, przyjacielem. Hmm. Trudno powiedzieć, jak to nazwać. Czy też, czy też nie wiem, czy też stalkerem, no, czy ja nie wiem, jak to nazwać, nie wiem, trudno mi nazwać, bo, bo ten związek, właściwie to mnie nie, nie nazwał tego związku. Chodzi paniu, o panią Gawin i o, pan, o pana Marka. No ja tak zacząłem to obserwować te, te, i potem te jej żale i nie żale, no i ja tak, może inaczej w ogóle, ja nie powiem o, o tym, co ja sądzę, O pani Eli. Powiem może kilka rad dla pani Eli, co ja bym zmienił. Po pierwsze, to pani Ela powinna przede wszystkim przestać, jeżeli już jest taką wyśmienitą, wspaniałą youtuberką, jak twierdzi, że ma talent youtuberski. Co tutaj, co tutaj może bym sprowadził panią Elę na ziemię. Pani nie ma talentu youtuberskiego, bo pani jest takim samym beztalenciem jak i ja. Tylko pani jest dlatego słynna, bo pani robi jakiś tam show, show głupkowaty, tak jak i u mnie. I tak jak ja jestem znany z YouTube'a z, przez Konona i, i przez e, spożywanie moczu i gaszenie kiepów na czole, no tak pani jest znana z YouTube'a jednak z tańcowania prawie z gołym tyłkiem, no tak bym powiedział, na live'ach lub też po pijawach na live'ach. I, i dlatego panią oglądają, musi pani to zrozumieć, a nie dlatego, że pani ma talent youtuberski, bo ani ja pani nie posiada talentu youtuberskiego, ani ja, i jest wielu takich yy, patologicznych youtuberów, którzy nie mają talentu i po prostu są dlatego, bo, bo robią głupie rzeczy. I, i to, to się tyczy też pani. Więc niech pani sobie wybije w końcu z głowy, że pani ma jakikolwiek talent youtuberski, jakikolwiek talent do nagrywania, tylko oglądają panią po prostu, bo mają bekę. I to trzeba sobie po prostu zrozumieć i uświadomić. <clears throat> Ja mam świadomość tego, z czego jestem znany. Ja tego nie zmienię, choćbym, nie wiem, stanął na głowie. No to też by było głupie, nie? W lesie na głowie stać. Więc ja zdaję sobie z tego sprawę i ja już do tego przyzwyczaiłem się. Natomiast niech pani nie żyje marzeniami, że pani jest znana i lubiana dlatego, ponieważ pani jest taką wielką gwiazdą, bo to nie o to w ogóle chodzi. No i tak kilka rad. Przede wszystkim, jeżeli pani chce trochę spokoju od hejterów i od tego, to niech pani przestanie upubliczniać wszystko, wszystko w internecie, bo pani upubliczni niedługo w moment, kiedy pani będzie majtki zmieniać. A może już było, nawet nie wiem. Więc przede wszystkim dobra rada, że już pani zdecydowała się na te lajty i tak dalej, to niech pani nie upublicznia wszystkiego, bo pani z nikim sobie życia nie ułoży, jak będzie pani drugiego, drugą osobę, czyli tutaj czytaj partnera, bądź też córkę, będzie pani upubliczniać w internecie, to pani nigdy się nic nie ułoży, bo zawsze znajdą się osoby, które będą chciały jak najmocniej pani zaszkodzić, jak najbardziej pani zrobić źle, bądź też dokuczyć w taki sposób, żeby była potem z pani beka, czyli śmiech, czytaj. Więc dobra rada, jeżeli już pani się zdecydowała na te lajty i kręcenie filmów, to niech po prostu pani je kręci sama. Sama, bez osób trzecich, bo No bo, no bo pani nigdy sobie tego życia nie ułoży z żadną osobą, z żadną osobą. Nikt nie będzie chciał być z panią i być nakręcany, żeby mieli ludzie z niego bekę i żeby ludzie się z niego śmiali i tak dalej. No to jest dobra rada, więc tyle mogę powiedzieć na temat, na temat co ja sądzę o Eli Gawin. Nie znam tej osoby, ale znając, patrząc z internetu, co wyprawia. Być może jest to jedno wielkie przedstawienie. Też tak może być, słuchajcie. No ale patrząc internetowo i oceniając internetowo, <laughs> no to, no to trochę ta ułańska fantazja u pani Eli Gawin przekracza pewne granice. I, i, i trzeba po prostu, pani Gawinowa, trzeba po prostu troszeczkę się uspokoić, tak bym powiedział. No i przede wszystkim, przede wszystkim, no, uświadomić tego, z czego jesteśmy znani. A nie myślę, że jest się wielkim Jupiterem, jak to major powiedział kiedyś. I to chyba tyle, co mam do powiedzenia na ten temat, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałem, no, lajtów ciężko oglądać, bo tam jest jedny ciągły monolog polegający o tym, jak było, jak, be, jak chciałaby, żeby było, jak, i jak jest i, i, i tak w kółko. No i bardzo jedyne, co jeszcze mnie bardzo interesuje, bym chciał w końcu zobaczyć te świeże, nowe, świeże, świeże, nie jakieś sprzed pięciu lat, dziesięciu, tylko te świeże, nowe, wielkie projekty, które pani realizuje, o których pani tak często mówi, projekty zdjęciowe, czy tam jakieś inne, gdzie te są wyjazdy prawdoponoć przy okazji spotkania z Markiem, ale docelowo mają, mające na celu mm, e, zrobienie jakiegoś projektu na zamówienie. O to bym chciał, proszę pani, bardzo zobaczyć, jeżeli pani to obejrzy. Ja bym naprawdę chętnie te nowe, świeże projekty zobaczył, bo coś mi się kurwa nie chce wierzyć, że one w ogóle są i istnieją. Czy to jest tylko wybójna wyobraźnia, czy te projekty są naprawdę. To bym chciał wiedzieć. A ja was pozdrawiam serdecznie.